Ogromnie streamer zaczyna wszystkich irytować?
Wyobraź sobie, że odpalasz Twitcha i widzisz chłopaka, który w ciągu kilku lat podbił internet. Chłopaka, który ma w sobie taką energię, że wydaje się, że przenika przez ekran.
Kurwa, Kai Cenat, no ten to...
To Kai Cenat.
Ja pierdolę.
Dla jednych największy streamer na świecie, dla innych symbol wszystkiego, co w internecie poszło nie tak. Kai jest rekordzistą Twitcha, kilkukrotnym zdobywcą Streamer of the Year, ulubieńcem takich gwiazd jak Nicki Minaj czy Drake, ale jest też chłopakiem, którego każdy kolejny krok, każdy następny pomysł jest potencjalną katastrofą.
Tak życie przeszedł jebany.
W ostatnich latach każdy jego sukces kończył się nową aferą. Zamieszki na Union Square, Jovi Penna i oskarżenia o Jail Stream, powieszenie na ekranie, Streamer University i wiele więcej. Lista kontrowersji jest zdecydowanie dłuższa niż lista jego nagród, ale przecież nie zawsze tak było.
O.
Jego fani go uwielbiali, mówili, że oglądając go czują, jakby po prostu spędzali czas z kumplem. W takim razie co poszło nie tak?
Ta, to oni chyba tutaj kurwa na streamie nie byli.
Dlaczego nagle ludzie zaczęli go nienawidzić? Jednak zanim odpowiemy na to pytanie, musimy się cofnąć kilka lat wstecz i zapytać, kim właściwie jest Kai Cenat.
Kurwa, goście, zapraszam tutaj, to zobaczycie, człowieku.
Kai Carlos Cenat urodził się w 2001 roku w Bronxie.
Jak się chodzi ze stojącym fiutem. Elo Sleepy.
Dorastał w rodzinie karaibskich imigrantów w głośnym, wielokulturowym Nowym Jorku, który był dla niego miejscem niekończących inspiracji. W 2018 roku założył swój kanał na YouTube, gdzie regularnie wrzucał krótkie, zabawne filmiki, które często stawały się wiralami.
Cześć, Boberek.
W 2020 roku dołączył do grupy AMS, Any Means Possible.
A, czyli on na YouTubie zaczynał, nawet nie wiedziałem.
Ich cel był jeden – robić content. I właśnie tam po raz pierwszy zyskał dużą rozpoznawalność. Jednak prawdziwy przełom w jego karierze przyszedł na Twitchu. W 2021 roku zaczął streamować regularnie i szybko zrozumiał, że nie chodzi o granie w gry, ale
Ale jak to było, nie? Tam chyba, cześć Kosita i CB, to było chyba tak, że najpierw Adin Ross go tam dostrzegł, nie? Kai Cenata, że on jakieś te fajne streamy robi i taki też większy rozgłos mu dał, że gdzieś go, że mu pomógł sporo też, nie?
o robienie show. Gry były dodatkiem.
Cześć Davis.
Najważniejsze były reakcje widzów, goście i energia. W 2023 roku stał się twórcą z największą
No ale on ma to coś, nie? To była kwestia czasu też, kiedy po prostu mu się uda, no. Nie ma się co oszukiwać. Takie streamy, które też robił takie, no to fajne było i też są możliwości. Wiadomo, że w tej Ameryce no to też jest inaczej. No na przykład jakby w Polsce ktoś chciał zrobić taki stream z jakąś bardzo popularną osobą czy coś, to jak ona by zobaczyła, na przykład będąc takim KMC na tym, jak on wjeżdża crossem coś, albo co tam odpierdala, to by nie było takiej możliwości, żeby zrobić, bo nikt by się nie zgodził, a tam podchodzą do tego inaczej i nawet największe gwiazdy przychodzą do niego na streama.
liczbą subskrypcji w historii platformy i pobił rekord należący wcześniej do Ludwiga. Zdobył ponad 300 tysięcy subskrybentów jednocześnie. Od
No tak, no nie chcę mówić tak, ale o niektórym tutaj też mówią Polish Kai Cenat i on też pobił rekord na polskim Twitchu. Zapisał się na kartach polskiego Twitcha, no i właśnie tutaj siedzi na ekranie i to, widzowie, wspólna nasza zasługa, także udało nam się dzierżyć taki rekord w Polsce, gdzie inni mieli bardzo dużą średnią, większą niż my, ale to właśnie my zrobiliśmy ten rekord i do dzisiaj go dzierżymy, tak.
tamtej chwili stał
A wiadomo, że niektórzy skomleli o te subskrypcje, że nie dają, że ten, a tutaj A tutaj kurwa poszło, tak dla prostego chłopaka, kurwa, z małego miasta.
Twarzą streamingu na całym świecie. Jego streamy przypominają reality show. Goście, celebryci, spontaniczne pranki. Kai Cenat zaprasza do współpracy wielu rozpoznawalnych celebrytów: 21 Savage, Nicki Minaj, Offset, Kim Kardashian czy Miranda Cosgrove.
No to właśnie to, o czym mówiliśmy, no nie?
W 2024 roku pada kolejny rekord oglądalności. Ponad 721 tysięcy osób na żywo.
Ale ten stream akurat był mocny.
Ale tu zaczynają się schody, bo im większe show, tym większe ryzyko. Każdy jego stream to jak jazda bez trzymanki, a w świecie, gdzie na żywo oglądają cię miliony, wystarczy sekunda, żeby wszystko obróciło się w katastrofę.
Tam takie wirale poleciały po tym streamie.
Kai Cenat przekonał się o tym wiele razy. 4 sierpnia 2023
Z Kevinem Hartem, tak, no Kevin Hart też idealnie ogarniał, co to jest 5 i ten klimat i wpasował się w dziesiątkę tam.
roku na swoim Instagramie i Twitchu Kai dość spontanicznie zaprosił swoich widzów na Union Square w Nowym Jorku. Czy mógł spodziewać się tego, co stanie się później? Na nagraniu z tego dnia widać, że sytuacja szybko wymknęła się spod kontroli. Setki, a później tysiące młodych ludzi i nastolatków, a nawet dzieci, krzyczą, wspinają się na samochody, rzucają butelkami. Ktoś wyrywa barierki, ktoś odpala petardy.
O, to takiego dymu się nie spodziewał pewnie.
Media szybko okrzyknęły to zamieszkami na Union Square. Nikt nie był przygotowany na to, że jeden post może wywołać takie zamieszanie. Największe telewizje relacjonują wydarzenie na żywo, interweniuje policja. Aresztowano 65 osób, w tym 30 nieletnich. 7 osób
To już był taki jeden evencik. Tylko akurat organizował go w Polsce Patryk Bandurski, największy bokser w Polsce, bardzo dobrze znany.
zostaje rannych. Bilans strat: uszkodzone radiowozy, wybite szyby, zablokowane metro.
Może przebiteczkę by tu BTK puścił.
Na późniejszym streamie powie:
After Friday, bro, I've come to realize the amount of not only power, but influence that I have on people. I am beyond, bro, disappointed. Anybody who became destructive that day, bro.
W komentarzach pod filmikami z zamieszek ludzie nie kryją swojego oburzenia. Formalnie prokuratura wycofała zarzuty w 2024 roku. Kai publicznie przeprosił i zapłacił ponad 55 tysięcy odszkodowania. Sprawa zakończyła się polubownie, jednak wizerunkowo pozostawiła ogromną rysę.
55K?
Zamieszki na Union Square po raz pierwszy pokazały, że Kai nie jest już tylko streamerem. Jedno jego słowo wystarczy, żeby ludzie ruszyli na ulicę. Tyle, że kiedy ten tłum ruszył, on nawet nie był w stanie tego zatrzymać. Po Union Square Kai próbował wyjść z fali kryzysu, jednak szybko pojawiły się kolejne problemy.
No nie, no bo to się samo tak nakręca.
W styczniu 2023 roku zorganizował u siebie noworoczną domówkę.
Że nie ma opcji.
Na imprezie byli wszyscy jego znajomi, ale i kilka osób, które zaprosił ktoś inny. Zabawa trwała przez całą noc, jednak następnego dnia rano pracownicy Kaja znowu mieli ręce pełne roboty.
Oho.
TikTokerka i modelka Jovi Pena opublikowała na swoich social mediach serię dramatycznych nagrań. Twierdziła, że została zgwałcona na domówce, zaprosił ją na nią znajomy Kai Cenata, niejaki DJ Jiggy. Opowiedziała, że przyszła tam, bo ufała Kajowi, był dla niej jak gwarancja bezpieczeństwa, ponieważ byli tam tylko ludzie, których znał. Niestety tej nocy została
No i jak to się rozwiązało?
wykorzystana, podczas gdy Kai był w zupełnie innym pokoju. Według relacji Kaja kobieta zadzwoniła do niego
Ale to nie chodzi o to. Te sytuacje, widzowie, to też trzeba brać na pół gwizdka, bo dobrze wiemy, że wiele kobiet próbuje po prostu wykorzystać czyjąś pozycję i to, że ktoś ma dużo pieniędzy do własnych korzyści i nigdy nie wiadomo, jak jest. Przypominam sytuację Neymara, gdzie jakby nie miał nagranego, co ta babka zaczęła robić i okładać się sama, jakby wtedy nie nagrał tego, to co by było? Oskarżyłaby go o gwałt i nie wiadomo, co z tego by wyszło, a chłop był niewinny.
Następnego dnia, żeby opowiedzieć, co się stało, a w sprawę
Wiadomo, że zdarzają się przypadki, że tak jest. Rzeczywiście te niektóre dziewczyny są poszkodowane, ale w większości sytuacji to tak naprawdę one szukają rozgłosu i darmowej gotówki, no.
od razu została zaangażowana policja.
I didn't go nowhere else but the police. Instantly, I went to my legal team. I went to the police.
I mogłoby się wydawać, że Kai zrobił to, co powinien, współpracował z policją, w każdym razie tak twierdził. Jednak to nie to, co robił, a jak się zachował, oburzyło jego fanów. Kiedy sprawa wyszła na jaw, Kai Cenat milczał. Zniknął z sieci, nie odbierał telefonów, nie odczytywał wiadomości. Ludzie zaczęli podejrzewać, że się ukrywa, że być może nawet miał z całą sytuacją więcej wspólnego, niż mogło się na początku wydawać. Niespodziewanie pojawił się na streamie, gdzie odniósł się do oskarżeń. Przyznał, że wcześniej nie komentował tych wydarzeń, bo zabronili mu tego jego prawnicy.
Zobacz wczorajszego streama, Piotr, przecież graliśmy 4 godziny.
I'm taking this very serious because my name is on this.
Później niemal punkt po punkcie przedstawił wszystko, co działo się, kiedy milczał.
Two stories. There's two stories to this. I'm not defending anybody. I'm not defending anybody. I don't know what happened. I am in the same boat as my viewers.
W sieci zawrzało. Komentujący, ale i fani streamera byli rozczarowani. Dla widzów jego reakcja była zbyt mocno skupiona na sobie, na tym, żeby to nie odbiło się na nim i jego działaniach.
O.
Zarzucali mu, że ktoś z tak wielką platformą, ktoś o takich zasięgach nie powinien ukrywać się za prawnikami i jasno opowiedzieć się po stronie ofiary. Kai tego nie zrobił. I choć formalnie nie został o nic oskarżony, tę sprawę długo komentowano jeszcze w mediach, ale też wśród innych twórców i streamerów.
No ale jak to ostatecznie się skończyło?
Listopad 2023 roku. Kai
Czemu nie ma tu rozwiązania tej sytuacji, czy to rzeczywiście miało miejsce, czy nie miało miejsca i czy tamten ziomek poniósł jakieś konsekwencje?
i jego ekipa wpadają na kolejny kontrowersyjny pomysł. Startuje ze swoim najbardziej ambitnym projektem. Tym razem streamer zostaje zamknięty w niby więzieniu z innymi celebrytami, raperami i aktorami. Są tam m.in. Druski, Offset, Yo Rage, Chrisen,
No ale czy taki kontrowersyjny pomysł? No nie, no akurat ten sam pomysł w chuj fajny, żeby coś takiego zrobić.
RDSS, Kimask, Zjask, Le Chopa. Jego plan to 7-dniowy maraton streamingowy na żywo. Przez tydzień Kai i jego goście mieli mieszkać w specjalnie zbudowanej scenerii przypominającej więzienie. Pojawiły się pierwsze komentarze. Fani nie dowierzali, że to będzie działo się naprawdę. Były cele, ciasne korytarze, stołówka, a nawet strażnicy. Wszystko zaprojektowane tak, że oglądając stream na Twitchu widzowie mogli poczuć się, jakby oglądali kolejny sezon serialu Prison Break.
No na tym to miało polegać, no.
Break bread, break bread, bro.
Jezu, Jezu!
Jak sam twierdził, to show miało odstraszyć młodych ludzi od więzienia, pokazać, że jest zimne, puste i nieprzyjemne, że to nie jest miejsce, do którego chcesz trafić.
Ile kobiet.
Pierwszego dnia stream przyciągnął setki tysięcy widzów. Kamera pokazywała Kaja w celi z łóżkiem piętrowym, metalowym stołem i toaletą. Na czacie widzowie spamowali: uwolnić Kaja, to jest zbyt prawdziwe. Tyle, że to, co ostatecznie zostało pokazane
Ale wiecie, ile tam pieniędzy, to jest pieniędzy musiało na to pójść, produkcja tego wszystkiego, ogarnięcie, to musiało być takie ogromne pieniądze.
w sieci, mówiło coś zupełnie innego niż to, na czym podobno zależało twórcom. Przez 7 dni ludzie widzieli celebrytów, którzy świetnie się bawią, wygłupiają się w celach, podejmują kolejne zabawne wyzwania. W teorii stream miał być czymś w rodzaju społecznego eksperymentu. W praktyce wyszło inaczej. Oskarżono go o to, że chwilami jego streamy z więzienia przypominały raczej sitcom. Najwierniejsi fani byli zachwyceni, jednak krytycy mieli zupełnie inne zdanie.
Co?
Podsumowali całe przedsięwzięcie, mówiąc, że forma zjadła treść, a całość wyglądała bardziej jak reality show niż ostrzeżenie. I po raz kolejny okazało się, że jednym z największych problemów Kaja jest to, że jego dobre intencje często po prostu giną w formie przekazu. Chociaż wizerunkowo znowu nieco stracił, wydaje się, że jego nadrzędny cel został osiągnięty. Jego licznik subskrypcji wystrzelił, a streamy z tej serii były jednymi z najchętniej oglądanych na Twitchu w 2023 roku. Rok później, w
No ale w czym konkretnie jest problem tam? Bo nie kumam. No co, no pomysł był zrobiony, taki miał być, taka miała być konwencja tego wszystkiego. No jedyne co do czego się można czepić, to może do tego, że tam powiedział, że chce młodych ludzi odciągnąć od tego, żeby nie byli w więzieniu. No a my, może tam jest tak ciężko tak zrobić, bo wiadomo, że jak jest paczka ludzi, z którymi się kumplujesz i wszystko, to mogło to wyglądać zbyt fajnie. No to może te słowa akurat były złe co do tego, ale ogólnie sam pomysł i sam zamysł, no to śmieszny i fajny, no.
listopadzie 2024 roku Kai Cenat organizuje Mafiathon 2, Wielki Subaton, setki godzin live, nieprzerwane transmisje, ciekawi goście, challenge, pranki, ogólny chaos. Jego widzowie wiedzą, że mogą spodziewać się absolutnie wszystkiego, chociaż to, co się wydarzyło, zaskoczyło każdego.
Oho.
Do dziś określa się to mianem jednego z najbardziej niepokojących momentów w historii Twitcha. Wydawało się, że ten stream to kolejny wieczór robienia
No to tak, no to właśnie o tym powiedziałem, że po co mi mój nick, że to może był jedyny błąd w tym wszystkim, bo sam zamysł fajny, ale wiadomo, że to nie odzwierciedli zwykłego więzienia, bo tam, no, inni ludzie, nie tacy, którzy rzeczywiście tam siedzą, no i po prostu mieli gdzieś tam dobry vibe między sobą.
kontentu. Są z nim jego kumple, grają w kosza, w tle leci muzyka, jest zabawnie. Jednak w pewnej chwili sceneria się zmienia. Do domu Kaja wchodzi Max Major, iluzjonista znany z efektownych trików magicznych, które często pokazuje m.in.
To akurat było krzywe.
na YouTube. Max stoi na prowizorycznej konstrukcji postawionej na boisku. Nad nim wiszą trzy pętle z grubego sznura. Major tłumaczy Kajowi zasady gry. Są całkiem proste. Jeśli pociągnie za zły uchwyt, konsekwencje będą dotkliwe. Ma w rękach jego los. Napięcie rośnie i widać, że wszyscy łącznie z Kajem są poddenerwowani, ale i podekscytowani.
2,
No dobra, ale też z drugiej strony, no jest, przychodzi jakiś iluzjonista i ten, no to myślisz, że on to ma jakoś zaplanowane, nie? No skąd ty też możesz wiedzieć, że takie coś się stanie? No i cześć Irwin, dziękuję. No że wiecie, to tak jak są ci, co przychodzą, że niby ich tniesz piłą, nie? I oni to mają ogarnięte, no i to też skąd on mają wiedzieć, że takie coś nagle się stanie, no. Oni mają zazwyczaj jakiś scenariusz swój.
One. Oh! No, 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 no! Whoa. No, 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 put the camera down, put the camera down, put the camera down, don't show it, don't.
No to było krzywe ostro, ale skąd on też miał wiedzieć? Skoro przychodzi jakiś profesjonalista?
I wtedy padają słowa Kaja, w panice prosto do kamery mówi.
Wait, no. I might get banned.
Chwilę później, kiedy Kai i jego znajomi streamują już z domu,
No tu akurat krzywo wyszło przez to, że powiedział, że I might get banned, bardziej się przejmował tym, że dostanie bana niż to, co się rzeczywiście stało, no nie? Ja bym był bardziej wkurwiony na tego gościa, że przychodzi profesjonalista, każe mi robić takie rzeczy i ja mogło się to skończyć tym, że on by stracił życie, no.
Max ujawnia, że to był zaplanowany trik i wszystko poszło tak, jak wcześniej zaplanował.
Witam, Grajo.
Kai został zmanipulowany przez niego, żeby wybrać czerwony sznur. Jednak to nie miało znaczenia. Dla widzów obraz wiszącego człowieka był zbyt mocny. Rozpoczyna się kolejny chaotyczny epizod. Kai wydaje się być wściekły, twierdzi, że nie miał pojęcia, że Max planuje coś takiego. Ale było już za późno. Internet zareagował dokładnie tak, jak można się było tego spodziewać. Pojawiają się kolejne komentarze
No tu akurat tak, no nie mógł się spodziewać tego, no bo przychodzi profesjonalista, no ale z drugiej strony pewnie ludzi zniesmaczyła ta reakcja po prostu.
w stylu, co ja właśnie obejrzałem? Ban nadchodzi. To nie jest zabawne. Kai kilkukrotnie głośno mówi o tym, że to, co zrobił Max, może być powodem zbanowania jego konta i wydaje się, że to dla niego najbardziej istotne.
Witam, Lob.
Przeżywa fakt, że jako dwukrotny zwycięzca nagrody streamera roku jest szczególnie narażony na taką karę.
Cześć, Karolaj.
Podkreśla, że nikt nie konsultował z nim takiego występu. A co na to wszystko Max? Po chwili ciszy postanowił odnieść się do tego, co mówił Kai. Jego wersja jest oczywiście zupełnie inna. Na swoim koncie na X napisał: nie okłamałem ekipy Kaja na temat numeru, który wykonam na Mafiathon 2 i nie miałem zamiaru doprowadzić do zbanowania jego kanału.
Jak?
Cały numer powstawał przy współpracy z jego teamem i był dopuszczony przez Twitch. Zanim zacząłem się do niego przygotowywać, pierwsze co zrobiłem, to upewniłem się, że to w żaden sposób nie narazi jego kanału na bana. Po aferze Kai zapowiedział, że nigdy już nie będzie wpuszczał na swoje streamy iluzjonistów i magików.
Co?
Tyle, że dla ludzi, których dotknął widok wiszącego w powietrzu mężczyzny, to było za mało.
No jak może nie narazić na bana też, jak chłop wisi na streamie, no to co to też za pierdolenie jest?
Ludzie nawoływali do zbanowania kanału Kai Cenata. Toczył się spór o to, kto jest bardziej winny i kto powinien ponieść konsekwencje. Raz jeszcze Kai stał się w internecie wrogiem publicznym numer 1. Przetrwał tę burzę, ale ta scena stała się najczęściej używaną odpowiedzią, kiedy ktoś publicznie pyta, dlaczego ludzie nienawidzą Kai Cenata.
No nie klej się, to ktoś tu szponta wali przecież.
Bo nawet jeśli nie on wymyślił ten prank, to jego imię i jego kanał już zawsze będą z nim kojarzone. Na Reddicie jeden z użytkowników napisał: nie ma znaczenia, że to był fake. Widziałem na Twitchu, jak Kai Cenat patrzy, jak jakiś facet się wiesza. Mam to wypalone w mózgu.
Można by pomyśleć, że po tym, jak ludzie reagowali na jego poprzednie działania, Kai zacznie nieco dokładnie analizować swoje pomysły, zanim wprowadzi je w życie.
No. Krzywo to wyszło.
Jednak okazało się, że krytyka go nie powstrzymała. Właściwie chyba napędziła go do działania, bo w maju 2025 roku gwiazda Twitcha zaprezentowała światu kolejny genialny projekt – Uniwersytet dla streamerów.
I look forward to seeing you all on campus for our first ever semester.
A, to coś tam widziałem troszeczkę tego uniwersytetu.
Czterodniowe wydarzenie odbyło się na kampusie Uniwersytetu w Akron. Brało w nim udział 120 uczestników wybranych spośród milionów zgłoszeń. Każdy z nich otrzymał telefon do streamowania całego eventu na żywo. 17 profesorów, influencerów i twórców, którzy mieli uczyć przyszłych streamerów sztuki kontentu.
Ale to jest akurat rozpierdol, nie? Jeśli chodzi o
W programie zajęcia takie jak Internet Beef czy Monetization for Dummies, ale też Education.
zaplanowanie tego wszystkiego, tam tyle ludzi musiało to ogarniać.
Transmisja z pierwszego dnia zebrała ponad 10 milionów wyświetleń na streamie, ale jak zwykle przy działaniach Kai Cenata nie odbyło się bez kontrowersji. O co tym razem oskarżali go internauci? Lista jest długa. Program miał być miejscem, w którym streamer będzie odkrywał nowe, ukryte talenty, jednak większość uczestników to już rozpoznawalni twórcy, którzy są z nim w jakiś sposób powiązani. Jedna z odrzuconych osób, Zoe Spencer, w swoim pełnym łez streamie oskarżyła organizatorów o dyskryminację.
So why am I treated so differently?
Do programu dodano przedmiot edukacja seksualna. Krytycy nie wiedzieli,
No ale co z tego, no ja nie rozumiem, no to on dobiera sobie osoby, to wiadomo, że dobiera sobie osoby tak pewnie, żeby stream jak najlepiej wypadł i się kleił, to też nie rozumiem przypierdolki.
czy ma to być żart, czy autentyczny impuls do bardziej postępowej edukacji. Tak czy siak uznano, że to przekracza linię między edukacyjną rozrywką a kreowaniem sensacji dla wyświetleń. Aplikacje zgłoszeniowe wymagały odpowiedzi na absurdalne pytania. Wielu twórców poczuło, że to umniejsza ich doświadczeniu i zaczęło zastanawiać się, jaki jest realny cel tego wszystkiego. Szybko znaleźli się też twórcy, którzy oskarżali Kai Cenata o to, że cały projekt ma na celu budowanie jego popularności, a nie odkrywanie nowych talentów. Pod koniec wydarzenia nieświadomie wyciekł prywatny numer telefonu Drake'a, kiedy Tylil odebrał rozmowę
No dobra, ale ja cały czas tego nie kumam, no ale to było tak komunikowane, że to ma znaleźć nowe talenty, czy co? No to i wiadomo, że cały event jest po to, żeby on najwięcej na tym zyskał, a przy okazji może ktoś gdzieś się pokaże, no ale no nie kumam, kurwa. Wiadomo, że jeśli on organizuje takie coś, to chce, żeby to zajebiście poszło i miało duży wydźwięk.
FaceTime i pokazał wyświetlacz do kamery. Zobaczyły to setki tysięcy widzów. Po kolejnych
No tak, chcesz, to się zgłaszasz, nie chcesz, to się nie zgłaszasz, no co za problem jest?
falach krytyki Kai zdecydował się nie kontynuować kolejnych edycji projektu. Swoim emocjom dał upust na jednym ze streamów.
You a stream? What the? I had to search that up. I had to search up, can you live stream on?
Sierpień 2025 roku. Epic Games ogłasza kolejną falę Icon Series, skinów Fortnite.
U?
To najwyższa liga, miejsce, gdzie znaleźli się już Travis Scott, Ninja, LeBron James czy MrBeast. Teraz dołącza do nich Kai Cenat, pierwszy afroamerykański streamer, który otrzymał własnego skina w grze.
No.
Na trailerze Kai pojawia się w swojej charakterystycznej czapce z daszkiem na szyi, ma łańcuch z napisem AMP. Na początku nic nie wróżyło kolejnego dramatu. Była euforia, była radość, X, YouTube, TikTok, pełne były pozytywnych komentarzy.
A to pamiętam, jak robił tego streama ze Speedem.
Skin szybko trafił do trendów, powstawały kolejne filmy, memy i komplikacje. Fani byli zachwyceni.
Yo!
No tak, jedno z drugim tam się wiąże, że będzie wzrost popularności, jeśli ktoś tam wystąpi.
I'm not gonna lie, the skin is kind of tough though. Hey! Oh my God, Kai is from Fortnite.
Wiadomo.
Jednak fala radości szybko ustąpiła miejsca krytyce. Przeciwnicy Kaja zaczęli przypominać jego stare klipy, momenty, w których żartował w sposób, który część internetu uznała za homofobiczny i transfobiczny. Na X powstał nawet hashtag #RemoveKaiFromFortnite. Jak Kai
Wszędzie, ale to wszędzie się dopierdolą, nie, człowieku, w dzisiejszych czasach. Nie możesz sobie zajajcować czegoś albo coś, bo od razu będą szukali dziury w całym.
odniósł się do tych kontrowersji? Przyznał, że nie był idealny, ale zmienił się i nie jest już osobą, którą był wcześniej. Jak w przypadku
Chuj, to nie bierzmy Czarka Pazury, już powinien po 13 posterunku nigdzie go nie brać, bo żartował z Adolfa i z Murzynów.
wcześniejszych sytuacji jego
Ja tego nie kumam, nie? Przecież każdy wie, że to są żarty.
fani zaciekle go bronili, natomiast
A ludzie teraz mamy takie czasy, że ludzie w dzisiejszych czasach zawsze szukają w czymś drugiego dna.
wrogowie doszukiwali się wszystkiego, co złe.
Ja nie wiem, stary.
Czy to już standard w jego przypadku?
Pojebane to jest. No lewacy.
Ostatnie tygodnie to czas, w którym internet zalewa fala hejtu skierowana w stronę Kai Cenata. Nagle na wszystkich platformach społecznościowych zaczęły pojawiać się posty i filmy, w których dziesiątki tysięcy użytkowników oskarżają go o to, że jest fałszywy, atencyjny, że jego śmiech jest przesadzony, a reakcje wyolbrzymione. Nazywają go irytującym i sztucznym. Wydaje się, że to pokłosie ostatnich kilku lat, które wypełniały nieustanne kontrowersje i mniejsze lub też większe potknięcia.
O nie wiem, właśnie usunęli finalnie tego skina, czy nie?
Lista kontrowersji związanych z Kajem jest długa i mogłaby
Ale to nie jest Pawlak, że w Ameryczce, no przecież u nas jest to samo, stary. Jeśli chodzi o doszukiwanie się tego wszystkiego drugiego dna.
obalić nie jedną, ale kilka karier. Poza tym, ten, kto jest na szczycie, zawsze mierzy się z jakimś poziomem hejtu, to całkiem normalne. Internet nie zapomina i kocha cancel culture, nawet jeśli do końca jej nie rozumie. W sieci wszystko może być kryzysem, a Kai Cenat jest doskonałym celem. Dla swoich widzów wciąż pozostanie self-made dzieciakiem z Bronxu, który rozbił bank streamingu. Dla krytyków będzie nieodpowiedzialnym twórcą, który dla wyświetleń zrobi wszystko. Kai jest jednocześnie największym zwycięzcą i największym przegranym wśród streamerów, bo za każdym razem, gdy osiąga sukces lub bije nowy rekord, internet przypomina mu każde jego potknięcie.
A, no i co, no i co? I zawsze tak jest, i zawsze tak było, i wszędzie ludzie, jak ktoś osiąga sukces, to będą wytykali jakieś rzeczy, które się gdzieś tam poszły chujowo, tak jakby nikt nie popełniał w swoim życiu jakichś błędów. Czy mniejsze, czy większe, no. Ale spoko filmik ogólnie. Ja tam uważam ogólnie osobiście, że no co jak co, podejście do tego wszystkiego ma genialne i przede wszystkim przez to, że już ma tyle pieniędzy, no to ma duże możliwości i korzysta z tych możliwości i próbuje robić te jakieś różne projekty, no. A tam, że ludzie zawsze będą się czegoś czepiać, no to każdy się musi z tym liczyć, no niestety.